I to przerwało mi muzykę.
No, no tak, no bo nagrywam.
O Boże, dobra, radio puszczę.
I co? Którą mamy godzinę?
jedenasta, mieliśmy być o dziesiątej na działce.
No, ale przynajmniej sobie zjedliśmy na spokojnie. Tutaj z pieskami. I tutaj. I jeszcze z tyłu. O, są dwa lamusy.
Nie nazywaj tak dziadka.
Cześć. <laughs> Witajcie. E, zapraszamy do naszego vlogu tutaj na naszej działce.
Musisz głośno mówić i się nie odwracać. Jeszcze raz. Witaj.
Cześć, cześć, witajcie. E, to czemu?
Ale to czemu tak z dupy?
Nie czemu?
Zamknij to, kurwa. No czekaj, bo mi się będzie.
<laughs> No i dobrze, no.
Jak dawno.
No i dobrze. Tak. Cześć, cześć, witajcie na naszym vlogu tutaj na naszej działce.
Siemano.
Chcieliśmy was oprowadzić troszkę i też zobaczyć.
To Kevin będzie was oprowadzał.
No, głównie ja, ale też tutaj Przemek. E, witajcie w naszym vlogu, jak się nazywa? E, Krapczułki, Krap&Czółki, Krap&Czółki.
Krab and czułki. Krab and czułki.
No, jak zwał, tak zwał, to po prostu nasza, nasza inwencja twórcza, więc e, możecie mówić jak chcecie, to tak jak artyści mają.
A czy, czy nasza inwencja, czy czat G P T?
E, trochę też to pomógł, nie powiem, ale, ale no, no głównie będziemy tutaj e, opierać nasz, nasz content, content będziemy opierać właśnie na naszej działce. E, no i też Przemek...
I o naszych staraniach yy, z zielnikami i z ogródkami.
<laughs> Tak, no to nie będzie nam wychodziło za każdym razem, ale uczymy się cały czas, więc to jest nasz trzeci sezon?
Uczymy się. Sezon.
Czy czwarty?
Trzeci sezon. Trzeci.
Trzeci sezon na, na naszej działce, więc...
Trzecie lato się zbliża.
I teraz postaramy się wam pokazać, jak to dzisiaj będziemy, co będziemy dzisiaj robić w ogóle.
Co będziemy robić?
No, przede wszystkim no, chciałeś już zac- zacząć ścinać drzewo.
Ścinamy drzewo. Starą śliwę, która w ogóle nie daje ani liści, ani owoców, tylko jest zeschnięta, robaczywa i ma korniki. O, i trzeba się jej pozbyć.
No, tak też jest w takim dziwnym miejscu, co nam w ogóle nie jest potrzebne. Ani cienia nie daje, ani nic konkretnego nie, nie daje też, nie?
No nawet liści nie ma.
Nawet śliwek też <laughs> nie ma, nie? Tam.
No, no jak nie ma liści, to nie ma śliwek.
A, no dobra, no może być też tak, taka logika.
No. Zresztą zobaczycie, jak wygląda.
<laughs> Dobra.
To taka chyba trzydziestoletnia śliwa.
To wam pokażemy.
To co? To idziemy.
Tak, idziemy.
Idziemy na śliwę.
Tutaj na nasze psioki. Tutaj jest Diablo.
Aha, bo mamy zrobić tour po działce.
Znaczy no na razie tak wiesz, przy okazji. Tutaj dzia- Tutaj Diablo.
Przy okazji. To, że wyglądamy jak bambry, to nieistotne, no bo jesteśmy na działce.
Eee, no jesteśmy na działce, no to o to chodzi właśnie, nie?
A ty przestań żreć wszystko, co napotkasz na swojej drodze.
Żeby się... No Habi lubi coś żre, ale coś właśnie mlaska nawet, ale...
Ciągle żre.
No by nic złego.
A więc
O, dobra.
śliwki, które e, nie, wiśnie, które w ogóle nie dają wiśni.
Wiśnie. E, no, trzeba będzie raczej chyba...
Pier- z pierwszego sezonu udało mi się zrobić <laughs> jeden mały słoik dżemu.
Nawet ma... Nie, no nawet nie był pewien.
E, I nie był pełen. No ale dżem zrobiłem.
No ja. Zrobiliśmy, bo raczej... Ja tam z...
Ognisko. Proszę bardzo.
Tutaj, no, miejsce na ognisko.
E, tu jest część do biesiadowania. Zasyfiona, nieważne.
O, o nie w tą stronę.
Nie w tą stronę.
<laughs>
A jak nie w tą stronę?
Nie, ja po prostu źle kliknąłem.
A.
Żeby, wiesz, prze, przekierować. Tutaj dalej mamy.
Winogronka.
No tutaj wszędzie, wszędzie winogrona. Żeby to, tak, no. To jest takie dziwne. Przepraszam. No tego gimbala tak nie umiem używać jeszcze. Ale tutaj...
A oto śliwka, którą dzisiaj wytnę.
Nie, nie w tą stronę. O. No ta śliwka, no, no nie jest nam do niczego potrzebna za bardzo, no. A właśnie, jakby jeszcze dawała owoce, nie? To jeszcze można by było coś z tym zrobić, jakieś su suszone owoce.
Nie daje, jest przerośnięta, źle puszczona. E, w ogóle za bardzo wypuścili ją do góry poprzedni właściciele. E, no i
No, tak to ładnie wszystko tutaj robili, bo nie, nie można powiedzieć w ogrodzie, ale no...
my dużo rozwaliliśmy.
<laughs> No dużo. Po, po, no, pozmienialiśmy. No tutaj właśnie już jedzą trawę nasze pieski. Już pierwsze co. Buszują. A tu nasz e, dobudowany kibelek.
Wychodek, ale brudno nie będziemy pokazywać.
<laughs> No, lepiej nie.
Tu ostatnio ognisko robiłem i trochę wywaliłem śmieci.
No jest, trochę jest, ale to wiadomo, no jesteśmy po to właśnie dzisiaj, żeby posprzątać.
Żeby wszystkiego nie robić przed sezonem. Znaczy w sezonie.
No, wiadomo o co chodzi.
Ogródek,
Ogródek, co no, niestety takie miejsce to jest trochę um, zacienione.
truskawki zacienione przez tujki, które już były w zeszłym roku skracane, ale w tym roku też będą skracane, a tam, tam przy bramce właśnie rośnie, zawsze mam problem, klon, dąb.
Tutaj tujki i, i ten dąb. To jest dąb. Tak, to dąb, dąb.
I, i też daje bardzo dużo cienia i musimy coś z tym zrobić.
No, bo tak jak no właśnie tutaj w tym, w tym miejscu
Gdzie jest ta góra trawy, no to tak jest ciągle zacienione.
góra, góra właśnie trawy, tego, tego, no jest bardzo często zacienione i no bardzo mało wyrasta rzeczy.
Truskawki
Tutaj truskaweczki, osobne miejsca specjalne, więc w tym roku będzie naprawdę dużo.
i, i chluba pana Kevina szklarnia.
O, tak, czekaj, czekaj, o. Tak. Szklarnia.
No wiadomo, no dzisiaj też będę się tym tutaj zajmować.
Zdążysz?
No chociaż wygrabić i tutaj podlać. Bo to, to, to jest...
No, no podlewałem raz w miesiącu. Przyjeżdżałem, podlewałem całą zimę.
No, no właśnie, bo tak też się dowiedzieliśmy dopiero teraz, że, że powinno się jeszcze
A jak jest śnieg, to wrzucić śnieg, niech się roztapia.
w trakcie.
Dobra, ja się zabieram za ścięcie tego drzewa, bo szkoda czasu.
No, szkoda czasu. No, lecimy. Patrzcie, ile mamy tutaj drewna.
Sprzątam drewno.
Wszystko zgodnie z B H P, żeby nie było. <laughs> A tutaj idziemy. No będziemy tutaj odkładać drewienka. No tutaj ma-, mamy dużo miejsca, żeby odłożyć. A, popraw koszulkę.
Nie mam koszulki.
Znaczy no tą bieliznę. O. <laughs> Co diabełsi? No co? Co chcesz? Rzucić ci? Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj. Wow, nawet Habi poleciał. Mamusia się tutaj denerwuje. Dawaj. Mamusia się denerwuje, no. Trzeba trochę jeszcze pograbić, ale to na spokojnie. No dzisiaj my, myślę, że, że z, z, zajmiemy się tym drzewem naj, najważniejsze. I właśnie tutaj mam, mamy tutaj, jak to się nazywa, zielnik. Zielniczek mamy.
I mu się nie podoba.
Znaczy powiem szczerze, że właśnie przez tutaj te, nie to, to tutaj, o.
Przez te, te drzewa tutaj trochę zas zasłania. I też dach, jak deszcz pada, to nie, nie pada też na to.
No dlatego będzie przeniesiony, no.
No, dlatego myśl, Przemek wymyślił, żeby było tutaj. No tutaj będzie więcej. Tutaj właśnie pod płotem. Mam nadzieję, że wtedy sąsiad nie będzie brał. <laughs> e, ale no, no tutaj, e, tutaj gdzieś jest słońce zazwyczaj. No tutaj w tym, w tych okolicach. Więc no nie, nie będzie tutaj zasłaniało, chociaż no wiadomo, że dobrze by było jeszcze, żeby nie dwadzieścia cztery, znaczy no w tym naj, największym upale um, słońce padało na, na ten zielnik, no bo niektóre rośliny nie lubią aż takiego nasłonecznienia. Dlatego będzie to ciężko to um, zorganizować, ale no jakoś postaramy się to zrobić. No i właśnie to, to jest moja największa tutaj e, zmora, że tak powiem, bo staramy się tutaj zrobić fajne, fajne warzywka i tak dalej. To pierwszy, pierwszy rok tak naprawdę nam wyszło ładne. Ogóreczki ładne, ładne wyrosły. Mm. A tak to reszta tak średnio bym powiedział, bo nawet tutaj marchewka nie rośnie za bardzo. Mm. Tu i tak za każdym razem z co, co sezon, nawet w trakcie sezonu często staram się pielić to wszystko, ale niestety, no. No. Myślę, że do, do czasu aż nie dostaniemy, myślisz, że dostaniemy w tym, w tym roku? Bo to zawsze, za, zawsze, zawsze dostawaliśmy, dosta, dostawaliśmy e, no, bardzo dużo, no.
Się skontaktuję z Jankiem, zobaczymy. A jak nie, to będziesz kupywał. Na rynku. Ile krzoków? czterdzieści? Że starczało na szklarnię, jeszcze była przepełniona i na zewnątrz.
Że zawsze i jeszcze, i jeszcze zawsze na, na zewnątrz jeszcze komuś oddawaliśmy.
Jeszcze sąsiadom oddawaliśmy i cioci.
Tak.
To nie wiem, więcej ich było.
No, coś takiego. No, ba- bardzo dużo ogólnie, ale myślę,
Dwie skrzynki dawał. W każdej skrzynce w doniczce były trzy cztery sztuki.
myślę, że dopóki, myślę, że dopóki nie będzie e, pomidorów, myślę, żeby na przykład coś jeszcze zasiać, nie? Takiego, co szybko rośnie. Nie wiem, e, z tego co słyszałem, to rzodkiewki można, no ale może ktoś z was by nam, mam dora- nam doradzi. Tutaj chętnie, chętnie posłuchamy, co można, co można przygotować do czasu, aż pomidory wzrosną. No na pewno tutaj no, trzeba podlać. Starałem się przemyć, ale widzę, że tutaj o, nadal jest tak, widać, że taka powłoka jest taka ta, no dlatego też słyszałem, żeby dobrze to by było przemyć. E, no przemywałem na na wiosnę, na, na, na jesień, ale no widzę, aha, to, to na zewnątrz jest tutaj akurat.
Ale no trzeba, trzeba było, by było się tym zająć. Ale to może, może niekoniecznie teraz, ale no dzisiaj chociaż chciałem tutaj zgrabić i tylko podlać i tak, żeby, żeby no ziemia była ruszona.
Co ty nagrywasz?
I co, jakie plany masz jeszcze, mamy jeszcze tutaj?
Dzisiaj?
Co no na dzisiaj, no?
No zagrabić.
Zagrabić. No chociaż gdzieś schować, nie? Znaczy tak, wiesz, żeby właśnie zagrabić i by było spoczko. Jeszcze nie umiem korzystać z tribala, ale...
Z czego?
Z tribala. Czy gimba? A gimbala.
Gimbala. Tribala.
Tribala, a...
Tribal to tatuaż.
Ja to tatuaż? O, tutaj mieliśmy całą kupę tego. E, tych krzoczków. Habi, no. Patrzcie, Habi, nie wolno, no masz tam specjalnie czystą wodę. Nie wiem, wasze psy też tak robią? To mów, mów teraz.
Mamy studnię.
Nieużytkową.
Yy, wody gruntowe. I chciałbym tą studnię fajnie obudować, bo wygląda teraz jak nic nie zwraca, jak widać jest jakiś magazyn z tego zrobiony. Pierdolnik, jak tak zwany.
No,
Ale mam ochotę to wyczyścić ładnie yy, i obudować to cegłami, zrobić daszek i taką wiejską studnię z tego.
no trochę jest.
Takim obrot, yy, obro, i wiaderkiem wiszącym.
No fajnie było, tylko że mało miejsca jest też na to, nie?
Będzie pięknie. Nie, no tu zrobisz tak, daszek tak.
No tak, ale a co z samymi krzakami?
No to ja będę tak ciął krzaki, że będzie miejsce z drugiej strony.
No no, tylko to będzie na...
Będzie ładnie. No a teraz jak to wygląda? Tu jest jeden wielki pierdolnik.
Nie, no i, i tak, i tak słabo wygląda, nie? Ale lepiej jakby było coś, coś zrobione, ale no rzeczywiście warto by było pomyśleć.
Jak będziesz widział gdzieś cegłę, jak będziesz jeździł kurierką, to zbieraj.
Nie, dobrze, dobrze. Będę zwracać uwagę na to.
Chciałbym też w tym roku zrobić tu w końcu porządek. Czyli wyciąć te krzoki, ładnie tu wyrównać wszystko.
No tutaj jest, jest.
Tam zabudować ścianę. Tu z przodu zlikwidować to, te krzaki, tą ścianę i zrobić wejście z tej strony. A tu zabudować. Bo i tak cały syf z działki, bo to jest dół, tam jest taka piwniczka zrobiona.
No jest, jest. Spada tam, no.
Cały syf z działki, do, ja już tam pięć razy zamiatałem, a i tak ciągle syf.
No jo, to nie ma. Nie ma co.
No to drzwi, a ja mówię, co to jest. Dobra. Dzisiaj tak już dużo nie zrobimy. Chciałem się wilków pozbyć i też nie ma czasu.
A, no trzeba by było, nie?
Jest pełno tego.
To drodzy widzowie, jeśli macie jakieś, e, jakieś sugestie, to chętnie przyjmiemy. Napiszcie zawsze w komentarzu na dole. E, no to, to będzie tyle. Jeszcze, a, no jeszcze no, zrobimy, zrobimy um, wstawki po e, tutaj właśnie z, z tego, co ja zrobię tutaj, z, ze szklarnią.
Pokazałeś domek?
Jeszcze nie pokazywałem. A co, mają wszystko wiedzieć od razu? Widzowie muszą wszystko wiedzieć?
Widzowie. Nie wiem czemu, ale mnie to denerwuje, jak ktoś mówi widzowie. To jest takie...
No co, a, czy, a co, jak ja mam powiedzieć? No,
Ja to się do nich odzywam wy. Hej.
no co, co, no ale,
Co myślicie, a nie widzowie, co myślicie. To takie dziwne dla mnie.
znaczy nie wiem, no dla mnie, jak ja słyszę, że ktoś tak mówi, to mi to nie przeszkadza, nie? Ale jeśli coś wiecie, o tak, no, dowie, dowiecie się, co jest w środku, w...
To wiecie.
Wiecie się dowiecie. Ym, nie no, na pewno zrobimy tour do e, działka wewnątrz budynku. No żeby nie wszystko naraz, tak?
Dobra, uciekam.
Bo tak to nam kontentu zabraknie.
Nie, nie zabraknie.
<laughs> Nie no, wiadomo, zawsze się coś, co, zawsze coś się robi.
Sadził pomidory, ogródek robił, ścinał drzewa, trawę będziesz skosił, kurde, jacuzzi rozkładał, w gwiazdy patrzył w nocy.
Tak, no ale... Nie, to może nam zabraknąć kontentu, nie?
Nie zabraknie.
Nie no, za, zawsze coś się znajdzie, ale trochę, trochę muszę ponarzekać.
A mamy pomysłów sto, sto na minutę i co chwilę coś wymyślam.
Nie no, też mam pomysłów dość dużo. Tak, teraz na koniec chcieliśmy pokazać, jak już u nas wygląda. No wiadomo, trochę, trochę ogarn-, ogarnęliśmy. Wiadomo, to, to nie, nie jest wszystko na, na tip-top, a to chyba nie o to chodzi. Mieliśmy tylko parę godzin dosłownie, więc w te parę godzin w miarę dużo zrobiliśmy. Bo to też właśnie o to chodzi, żeby trochę poddychać tym świeżym powietrzem, trochę się porelaksować w naturze. Tak, i tak jak mówiłem, tutaj trochę przygrabiłem. E, tak, i podlałem. Okazało się w ogóle, e, bo za-, zasiewałem, zasiewałem cebulę w zeszłym roku, ale tak, e, tak nie wyrastała, nie wyrastała, nie wyrastała. I za, za, zawsze podlewaliśmy, myślałem, że już została wypłukana i tak dalej. A tutaj patrzcie. A tu patrzcie, coś tam rośnie. Coś tam rośnie, no kurczę. Nie no, bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Eee, więc może nawet cebulkę będziemy mieć, albo chociaż szczypiorek od tej cebulki. No nie wiem, no jeszcze się... Bo wiem, że to jest wieloletnia mm, cebula, więc y, może... Może jeszcze będzie w tym coś roku, albo już w następnym. I tutaj tego drzewa już nie ma. Drzewa nie ma. I drzewo jest tutaj.
No, będziemy mieć na ognisko, na pewno, nie jedne. Tak jak widzieliście, e, no trochę zrobiliśmy. Wiadomo, to nie, nic tam, e, nie aż tak dużo, ale ważne, że coś, więc mam nadzieję, że wam się podobało. E, no wiadomo, tam trzeba trochę więcej nagrywać, żeby pewnie też le-, lepsze było, wie-, więcej treści. Co?
<laughs> Nic, no mów, mów.
Bo możesz powiedzieć coś.
Słucham.
No. Nie, dlatego jeśli wam się podobało, to, to fajnie jakbyście dali jakiegoś tam lajka. Dobra, nie, bo to jakbym się sprzedawał teraz. <laughs> Więc no jeśli wam się podobało, to mam nadzieję, że możecie chociaż łapkę w górę, albo chociaż napisać nam.
Łapka w górę. Albo łapka w dół, jak się nie podobało.
A, albo też nie ma problemu, też rozumiemy, że to nie jest najwyższej jakości content, e, ale postaramy się jak najlepiej tworzyć coraz lepsze filmiki. Do zobaczenia.
Bye.
Bye.